Na żywo. Nie mogą się doprosić, by koryto zostało poszerzone i by powiększone zostały te przepusty, które regularnie przy dużych opadach deszczu zatykają się, no i wtedy woda wylewa się z koryta, przelewa się na rzekę, przelewa się na drogę, no i później zalewa posesje, które są bardzo blisko i rzeki, i drogi. No i pani, która akurat nie chciała przed kamerą rozmawiać, dlatego że mówiła, że jest zbyt roztrzęsiona, skarżyła się, że w tamtym roku taka sama sytuacja miała miejsce aż 4 razy. Alarmowała Wody Polskie, alarmowała gminę, mówi, że urzędnicy przyjeżdżają, oglądają, obiecują, że sytuacja się zmieni. No ale co widać na Państwa ekranach, niestety sytuacja się nie zmienia, woda wdziera się zawsze tej pani do garażu. To, że mieszkańcy są przygotowani, o czym mówiłem, to między innymi właśnie takie zapory, które mają przynajmniej częściowo wodę zatrzymać. Wczoraj tu na północy Krakowa, jak informowało IMGW, opady bardzo intensywne, nawet do ponad 60 litrów wody w ciągu godziny na metr kwadratowy. No i to właśnie jeszcze obrazek, który może uzmysłowić. Dotąd woda była wczoraj. W tej chwili i tak nurt jest wezbrany, bo na co dzień, jak relacjonowali mi mieszkańcy, to taki potoczek, który niespiesznie sobie płynie, no ale gdy woda intensywnie z nieba leci, to również z drogi wojewódzkiej wszystko spływa tutaj, no i niestety znajduje się na tych posesjach. W Małopolsce wczoraj problemy nie tylko jednak na północy, od Krakowa również na południu, na Podhalu, nawet Krupówkami w Zakopanem płynęły.